Mateusz Kaniowski, razem ze mną Marcin Dubiel. Witam serdecznie.
Marcin Dubiel, <laughs> Mateusz Kaniowski.
Marcin, jak zwykle nie zrobiłeś niczego mocnego na konfie.
A czego oczekiwałeś?
Że wstaniesz, strzelisz liścia jednego, drugiego.
A czy to jest przeciwnik, z którym e, mamy relację, w której, która jakby cechuje się takimi emocjami? No nie, no.
Ja też oczywiście sobie robię żarty, bo wiem, jak to działa.
Wiesz, druga, druga sprawa jest tak jak jest, nie? Jakby jestem underdogiem w tym wszystkim, e, mam przeciwnika wyższego dwadzieścia centymetrów, cięższego i tak dalej, i tak dalej. Jeśli ja bym teraz stał, zaczął kozaczyć, mówić jak ja go nie napierdolę i tak dalej, jak ja bym kurwa wyglądał, rozumiesz? Jakbym, jakbym przegrał na przykład, no, a tak jak mówię, to jest M M A, to się wszystko może wydarzyć. Ja nie lekceważę tego przeciwnika. Ja uważam, że wygram, ale go nie lekceważę.
A masz takie wrażenie, że Alberto jest aż za miły?
<laughs> Nie, ale jest w porządku, tak?
Bo właśnie jak widzę, wiesz, na korytarzu.
Jak wchodziłem, to jak wchodziłem na konferencję, to mama do mnie zadzwoniła, już stałem dosłownie, ja mówię, oni mi tam jeszcze makijaż poprawiali, ja dałem mu telefon, mówię, masz pogadać z moją mamą. <laughs> On mówi, dzień dobry, to Alberto, a moja mama, dzień dobry. <laughs> I tyle, kurwa.
Proszę nie bić mojego syna.
<laughs> Ja nie wiem, czy coś tam dalej powiedziała, ale ona, je, ona jest wystraszona, no.
Mama?
Mama jest wystraszona.
Stary, wychodzisz naprzeciwko goryla, bo on sam się tak określa. Wielki, silny.
I wiesz co, i, i dobrze mi z tym. Ja się z tym zajebiście czuję, kurwa. Ja mam dużo do pokazania, uważam, i pójdę tam po to, żeby wygrać tą walkę, więc y, ja mogę na tym tylko zyskać.
A czemu ty tak zawsze patrzysz mu w oczy tak bardzo dogłębnie? W sensie nie uśmiechasz się, nie robisz nic, tylko stoisz i patrzysz. O co w tym chodzi?
Czytam.
Okej, co przeczytałeś?
Za każdym razem czytam co innego, y, ale niektóre rzeczy się zgadają.
A dzisiaj?
A mogę zostawić to dla siebie, bo tak zawsze chcecie strasznie wszystko wiedzieć, a ja chyba jednak wolałbym zostawić to dla siebie.
Wiesz, stary, moja profesja dziennikarska polega na tym, że chciałbym dla widzów dać coś, czego nie da im nikt inny tutaj, dlatego wyciskam soki.
E, rozumiem, no ale...
Dobrze, to powiedz mi, co widziałeś w jego oczach na naszych rundkach i będziemy kwita.
E, niepewność. Trochę tej niepewności było. On reagował, reagował stresowo.
A dzisiaj? Dzisiaj już nie był tak jak wtedy. Dzisiaj był już taki...
Tak, dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj był inny, ale od tamtego dnia, od czasu minęły dwa dni. Nie sądzę, żeby w ciągu dwóch dni coś tak drastycznie się zmieniło w jego podejściu, więc wydaje mi się, że to raczej była jakaś odgrywana rola. E, albo być może po ostatnich rundkach zdał sobie sprawę z tego, że my idziemy się napierdalać, a nie...
On rzucił taki tekst, że co ty, chłopie, będziesz gadał, jak ty wejdziesz do tej klatki?
Nie no, nic nie będę gadał, będziemy się bili.
A ty naprawdę wyglądasz na pewnego siebie.
No, idę tam, żeby wygrać tą walkę.
A wyobrażasz sobie, że gdybyś nie miał tej walki, tylko po prostu gdzieś byś spotkał kogoś gabarytów Alberto w klubie, gdziekolwiek by cię szarpnął, gdyby chciał się z tobą bić, to byś był taki pewny?
Wiesz co, na pewno tutaj rzeczywiście dużą jakby przewagą, może nie tyle przewagą, co, co, co dużo pewności siebie dodaje mi fakt, że wiesz, że trochę o nim wiem, tak? Eee, wiem ile trenuję, trochę nawet wiem jak trenuję eee, i, i jednak jakby ta świadomość tych rzeczy buduje tą pewność siebie, nie? Pewnie na ulicy mógłbym się zastanawiać, ale w ogóle ja, mam, ja jestem raczej taki zachowawczy na ulicy.
No, jak wsiadasz z auta i ganiasz ludzi, jak zdradziłeś na rundkach.
No... No i w klubie jeszcze zdarzam się, ale to w klubie to jak się nie przygotowuję do walki, jestem w melanżu, no to to zdarza mi się nie myśleć yy,
Mądrze?
odpowiedzialnie. No. <laughs>
Co powie...
Aczkolwiek też jakby o, o, coraz częściej biorę, yy, jakby staram się zważyć na to, że jestem osobą publiczną i, i chyba nie, nie, nie za każdym razem wypada mi komuś dać w mordę.
Kto by się spodziewał kilka lat temu, że freak fighty w Polsce spowodują, że jakieś...
Że Marcin Dubiel, który założył sobie kondoma na głowę.
Że jakieś, gło... że jakieś jacyś goście z YouTube'a będą chodzić i potem straszyć na ulicach, bo się wytrenują.
Nie, ja nie straszę na ulicy, ja nie straszę. To są raczej sytuacje, które w drugą stronę. Wiesz, odkąd trenuję, odkąd walczę, a w ogóle teraz już w większości, jak to trochę czasu minęło, yy, bardzo często spotykam się z sytuacjami, w, który, w których ludzie sobie prowokują tak o, bo idą na przykład, teraz byliśmy na K S W, wracałem do samochodu, tyle dobrze, że z trenerem rozmawiałem. Akurat rozmawiałem przez, z trenerem, tam gadaliśmy sobie o, o, o walce Pudzianowskiego chyba. E, przez telefon już dochodziłem do auta, e, szła grupka jakichś trzech najebanych typów i jeden: ej, Dubiel! Ja mówię, że siema, nie? A on: eee, eee, uważaj, żeś w pizdy nie wyłapał. I tak, kurwa, za każdym razem, no ajajaj, jakby nie rozumiem, no nie, nie wiem, szczerze, ja różne dziwne zachowania miałem po alkoholu, nie? Pewnie takie, których wstydzić się też można, ale, ale czy tak bez sensu? Nie wiem, no. Kiedyś to się może obrócić przeciwko komuś, tym bardziej, że ee, nie wiem, ludzie, ludzie nie myślą zbyt, wiesz, nie, nie, odpowiedzialnie chyba, to odpowiedzialność to jest dobre słowo w tym wypadku. Jakby to, że szedłem tam sam, to nie znaczy, że sto metrów za mną nie było trzech moich kolegów, którzy w sumie jakbym się nagle wdał w bójkę, też by do niej, do niej przylecieli. I, i co z tego, że oni tam, tam sobie we trójkę stoją i wiesz, i chcą poprowokować youtuberka. No kurwa, po prostu byśmy się poszli napierdalać. Nie wiem, czy to jest większy sens.
Takiego zachowania. Nie wiem, w ogóle jakoś tak, tak, tak daleko poszła już.
Jakie historie od Marcina Dubiela. A stary, powiedz mi, jak zareagowała Natsu? Chociaż ja nie lubię tych tematów romantycznych, ale to jest powiązane z tą wszystkim. Jak ona zareagowała na ten zakład, jak wróciłeś do domu? Co ci powiedziała?
Ty, ale w sumie ty słyszałeś, jak ona zareagowała, my za dużo więcej o tym nie gadaliśmy. <laughs>
Znaczy przez telefon, tak? Chodzi ci o to, że na rundkach?
Tak, ale my za dużo, naprawdę nie gadaliśmy o tym więcej sam.
Dobrze, natomiast yy, no wróciłeś do domu i na pewno ten temat został ruszony.
Jak wróciłem do domu, to jej nie było. <laughs> To, to się przywitałem, to się witałem z moim psem.
A jak się spotkaliście? A jak się spotkaliście?
Nie, nie gadaliśmy o tym chyba więcej. Ona powiedziała, a pamiętam, że ona powiedziała, że jakby miało do tego dojść, to ona sobie film nagra z tego i że będzie śmiesznie. Ja mówię, spoko.
A może ona chce po prostu mieć dowody w razie czego?
Że co?
No, że na wszelki wypadek kamerę, która ją będzie nagrywała.
<laughs> Nie wiem, nie wiem.
Bardzo mnie ciekawi to, jak Alberto próbuje cię sprowokować tym tematem i to jest jedyny temat, który ciebie naprawdę wytrąca, zauważyłem.
A tak.
Serio.
Nie, to ty próbowałeś. On ma to w dupie, to ty.
Ale nie, on powiedział, że kto wie, może się zauroczy.
Ale rzeczywiście napisał mi es em es-a, że ten, że... Ee, że nie dałem się podjudzić, czy coś takiego. Ja w ogóle my mamy tak, ja, ja ci powiem, że najśmieszniejsze rzeczy to się dzieją poza obliczami kamery w naszej relacji, bo na przykład ostatnio jak go jak w K S W byliśmy, to się zapytałem, powiedziałem mu, żeby dał mi swój numer i sobie go zapisał. Więc mu odesłałem es em es-a, on nie zapisał mojego, więc mu odepisa-, od, na, wysłałem es em es-a, tu wygrany, zapisz sobie. <laughs> Są takie, są takie małe śmieszki rzeczywiście w tej naszej relacji, ale...
Kurde, chłopaki się nam mieli bić w main evencie, oni się polubili, sobie es em esują, no.
Mordko, ale będziemy się napierdalać, no jakby to się nie skończy tym, że wejdziemy i zaczniemy się przytulać, no.
No chyba, że go obalisz i będziecie się przytulać.
Eee, to gwarantuję ci, że to nie będzie wyglądało jak przytulanie. Mogłem ci teraz zaprezentować, ale...
O nie. Marcin, jesteśmy zmęczeni po konferencji, a Stachu mu pokazuje, że możemy kończyć.
To nie będzie. <laughs>
Więc bojąc się Marcina Dubiela, kończę ten wywiad. Bardzo dziękuję, stary.
Jak tą, jak tą głowę tak, jak tą głowę tak nisko dałeś, aż się coś tak prosi się o, o takie płytkie duszenie, kurwa, skoczyć ci tutaj, obwiązać cię nogami.
<laughs> Ach, ta gilotyna, tak, tego mi właśnie dzisiaj potrzeba. Dziękuję. Do kiedyś.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, do, do, do nigdy. <laughs> Pan Pawłowski, wracaj. <laughs>
No właśnie.